I witajcie w trzecim odcinku z The Last of Us. Będziemy sobie kontynuować. O, i tak to jest. W ogóle gdzie my idziemy? <clears throat> To jest pytanie. Nie, no wiem, po tego, nie? Joela. Ciekawe, czy napotkamy tą babeczkę.
Tutaj.
O, kółko. Tą babeczkę, co wczoraj nią szedłem. Znaczy, w ostatnim odcinku. Tu wchodzimy? No to wbijaj. O, hop. Tylko ona powoli idzie w ogóle. Dobra, teraz my. Dobra, jesteśmy. Trzeba się rozglądać, czy nie widać żadnych części albo amunicji.
Wpisz nas.
Co to za miejsce?
A dawna wieża radiowa.
Dobra, rozglądamy się, szukamy, tu pójdziemy, o. Zobaczymy, co tutaj jest. O, jest coś. No, są części. Wykorzystuj zebrane części do ulepszania broni przy warsztatach. Dobra, tu też są. Ciekawe, co ile będzie taki warsztat. Co tutaj mamy? Bongo.
Ej, strzelam, że to fajka Eugene'a.
Ha? Właśnie, że moja. Dał mi ją.
Masz przy sobie trawkę?
O, chciałabym. Eugene zawsze miał zapas.
Dobra, tutaj byliśmy, tutaj nie byliśmy, o. Amunicja? Tak. Wpisujemy się.
No i dobra.
All clear.
No chodź.
Teren czysty. Czego szukamy?
Nasz ostatni cel to miasto. Zobacz.
Widzę centrum handlowe?
O, to z supermarketem? Nie, miasto jest dalej.
Nie. Czyli tam.
A to miasto z tą dużą wieżą?
Tak, to kolejny punkt obserwacyjny.
Dobra, czyli musimy się dostać tam.
Wracajmy do koni.
Mam pytanie.
Pozwól, że pierwszy zejdę.
Masz na sobie te same ciuchy co wczoraj?
Nie.
Są jeszcze czyste.
Nie oceniam.
Wiesz, to ma być patrol. Mamy ich zabijać, a nie ładnie wyglądać.
I tak ładnie wygląda.
O, dziękuję.
Tutaj jeszcze nie byliśmy. Może tutaj coś jest. Amunicja się przyda.
Hej, Japonia.
Dobra, wsiadamy na konia i lecimy dalej.
No.
Hop. No dawaj, dawaj.
Chciałabym umrzeć jak Eugene.
Od udaru?
Nie. Ze starości. Mieć długie życie.
<laughs>
Ty? Nie ma opcji. Żyjesz na krawędzi.
Kto to mówi?
<laughs> Ty pewnie zamarzniesz na śmierć, bo ciągle chodzisz w trampkach po śniegu.
Dziś mam trapery. Wiesz, jak ty zginiesz?
Tutaj może coś będzie ciekawego.
Niech zgadnę. Zabijesz mnie?
Nie. Może. Pff, spierdalaj.
<laughs> Pięknie.
Hej, chcemy zajrzeć do tych domów?
Jest spokojnie, ale możemy. Pewnie są tu jeszcze zapasy.
Tutaj coś będzie.
Co wiesz o tej okolicy?
To kolejne ewakuowane osiedle. Zarażeni prawie nigdy tu nie docierają.
Halo?
Przeważnie łapiemy ich przy granicy.
Suplementy pozwalają odblokować nowe umiejętności.
Fajne przyczepy. Takie małe, przenośne domki.
O Boże, ile ich trzeba mieć.
Myślisz, że ludzie naprawdę w nich podróżowali?
Dobra. To na razie nie mamy tyle.
No, ty byś nie chciała?
Gdybym żyła przed epidemią, pewnie. Zwiedziłabym cały kraj.
Mogłabyś też wyjechać za granicę.
No, wychodzimy.
Może kiedyś wyjedziemy.
O, marzenia.
Tutaj też pewnie coś będzie.
Jesse często opowiadał o Kanadzie. Mówił, że są tam takie wielkie wodospady. Bardzo chciał je zobaczyć.
Serio? Przecież on uwielbia Jackson.
Każdy ma jakieś marzenie.
Do góry.
Co dziś robisz?
Patrol.
Myślałam, żeby zaprosić Joela na film.
O! Między wami w porządku?
Kochany święty Mikołaju, w tym roku byłem bardzo grzeczny. Czy mógłbym dostać dużego psa?
Tak.
Chcę, żeby bronił taty, kiedy będzie szukał jedzenia. Pomoże mi też chronić dom przed potworami. No i mógłby siedzieć ze mną, kiedy tata zamyka się w swoim pokoju.
Biedny dzieciak.
A jaki film chcecie obejrzeć? Co lubi Joel?
Curtis i Żmija 2. Od dawna miałam na niego ochotę.
O, rany.
Czyli chyba nie dożył dzieciak.
Zwykle oglądamy filmy akcji z lat 80. On je uwielbia.
O nie.
Ja w sumie też je lubię.
Tutaj jest wejście do domku, idzie wejść? Nie. Dobra, tutaj nie pójdzie.
A ty? A co robisz później?
Chyba że...
Rozmawiałam z ludźmi, żeby się wymknąć. Na sanki.
Dobra, nie idzie.
<laughs> Brzmi fajnie.
Idziemy na kłonia.
Ta. Chcesz się potem spotkać?
Okej.
Ale tu idzie. I tu coś będzie na pewno. O, suplementy. Będziemy mogli umiejętności rozdać. Jakaś amunicja. Karta.
O, takiego nie mam.
Nie zbierasz takich kart z bohaterami?
A, tak.
O czym jest Curtis i Żmija 2?
No więc dwóch byłych komandosów na własną rękę walczy ze złem. Tym razem chodzi chyba o rosyjskich szpiegów czy coś.
Dobra, tutaj się nie dostaniemy.
To ciekawsze niż się spodziewałam.
Dalej.
No i ten młodszy, Żmija, jest ninją.
Dobra.
Straszny z niego twardziel.
Siadamy, lecimy.
A ile ma lat w pierwszym filmie?
A 10.
To jest? Da się wejść? Dobra, nie idzie, możemy lecieć dalej.
Kurwa, zrobiło się zimniej. Prr, stój, mamo. O cholera.
Kurwa, co jest? Uff, ale smród.
To chyba sprawka zarażonych.
Chyba było coś jedzone.
Ilu potrzeba, żeby zabić łosia?
Co najmniej jednego. Gdzie oni się pochowali?
Znajdźmy ich.
Ale chcę krótką.
Słyszę ich w środku.
Dina, tędy. Biegacz.
Dobra, po cichu.
Po cichutku to zrobimy wszystko.
Już po nim.
Jeden zdjęty. Zobaczmy, czy uda nam się przejść na tyły marketu.
Dobra, przytrzymać.
Cholera!
No to takie można robić sztuczki.
Żyjesz?
Ta.
Niezły rzut tak w ogóle.
Dzięki.
Części.
Wejście było zabarykadowane. Jak ten biegacz tu wlazł?
Ta, dobre pytanie.
Oświećmy sobie.
Jaki jest twój rekord zarażonych zabitych na jednym patrolu?
To musiało być na patrolu, na którym byłam z Joelem z rok temu. Było ich chyba kilkunastu.
Dobra, nie ma. Tędy wlazł.
Dina, tędy. Więcej biegaczy.
Dobra, ale moment. Bo... Aha, czyli tam nie sprawdziłem, zarobiście.
Bądźmy cicho.
Zobaczymy, jak pójdzie.
Ale czemu tamtego na przykład ona nie chwyciła? O, w końcu. W końcu zrozumiała. Przeszukaj ją może. Tam jest jeden. Dobra, o jest, ma. Amunicja się przyda do broni. Idziemy tutaj po tego. Tam jest kolejny w środku. Dobra, leżą. To jest szybka zmiana broni.
To już wszyscy?
Ta. Chyba tak.
Musimy jeszcze zająć się tymi w markecie.
Przeładujmy.
Obejdźmy budynek. Musi być tu jakieś wejście.
Trochę unlucky, że mnie zauważył. Szkoda naboi w sumie, ale... Cóż. Szukamy dalej. Może coś znajdziemy ciekawego. Tutaj jest butelka. Nie, cegła.
Eli,
No już idę, idę.
rozejrzę się.
Dobra, dawaj.
Tam w dachu jest wielka dziura. Chodź.
Idziemy.
Dzięki.
Tam. Widzisz?
No dobra, spróbujmy się tam dostać.
Dobra.
Dina. Tędy.
Myślałem, że na górę wbijemy, ale nie da się, bo tutaj przejście jest. Kurwa. Naciskać kwadrat. Ty, ale się przestraszyłem w ogóle.
Eli? Nie ugryzł cię?
Nie. Tylko poobijał.
Proszę, umrzyj ze starości, a nie przez zarażenie. Naprawdę nie mam ochoty strzelać ci w twarz.
<laughs> No dobra.
Spoko.
Tutaj nic nie ma. Tędy jest wejście, ale może coś na pace jest. Apteczka by się przydała. Mamy trochę mało życia. No to mi jest niepotrzebne. Idzie zrobić apteczkę w ogóle? Nie. Dobra, potrzebujemy gazy i lekarstw.
Widzisz jakąś drogę?
Nie wiem.
To tutaj mamy. Proszę pani, jest mi nadzwyczaj przykro za to, co zrobiłem. Nie potrzebowałem niczego z państwa sklepu poza lekarstwami. Pani mąż się na mnie rzucił. Jaki miałem wybór? Moja siostrzyczka przestała czuć swoje stopy, potrzebowałem insuliny. Wszyscy ją gromadzą. Jaki miałem wybór? Mam nadzieję, że przeżyję, przepraszam.
Masz tam coś?
W sumie tak.
Nieźle.
Dobra, musimy na ten dach się dostać jakoś. Ale jak się dostać? Którędy? Dobra, już wiem, tędy. Albo nie. No tak, tędy. Dobra. Czyli musimy tędy skoczyć.
Tędy.
Ciekawe, czy koni nikt nie podwinie, nie?
Udało się!
Mnie też. Poszukamy zapasów?
Poszukamy zapasów. O, gaza. Znaczy ten.
Hej, mam tu alkohol.
Alkohol.
I kilka szmat. Proszę, baw się dobrze.
Apteczka. Dobra, to stworzymy sobie, bo mamy mniejszą połowę.
Tam są zarodniki. Załóż maskę.
Jasne.
Wchodzimy.
Pamiętaj, nie mam ochoty strzelać ci w twarz.
Kochana jesteś. Sporo zarodników, czyli są tu od dawna.
Włączyć latarkę.
Uważaj na tych dłużej zarażonych.
No.
Nie wiem. Myślisz, że jesteśmy nad nim?
Kolejny alkohol.
Zejdźmy na parter.
Możemy drzwi? Możemy. Co to za safe?
Nie.
Gdzieś musi być kod. O. Hej, Christian, zostawiłem w sejfie zajebistą rzecz. Kombinacja to data, kiedy mój dobry chłopczyk został pracownikiem miesiąca. Tylko kurwa nie sprzedaj ani nie rozdawaj tego, co znajdziesz. To na twoje plecy, dobra? Zdrówka. Kiedy mam wiedzieć, że kiedy się urodził? Czy tam datę? Skąd mam to wiedzieć, ziomek? Może znajdziemy tutaj gdzieś. <sighs> To nieźle.
Jebani klikacze.
No dobra. Po cichutku.
To jest ryczą tym ryjem. Dobra, jeden mniej. Czyli jeszcze ciszej trzeba chodzić przy nich. To nieźle. Dobra, musimy też w ogóle znaleźć tą datę. I nie drzyj się tak. Drzesz tego ryja tam. Możesz przestać. Dobra, mamy ją. O, ciekawe czy tu... Znaczy więcej ich może będzie, ale... Czy tutaj aktualnie w tym pokoju? Na razie nikogo nie widać.
Dostaję od tych ślepych chujów gęsiej skórki.
Upewnijmy się, że reszta budynku jest czysta. A potem stąd spierdalamy.
No i to rozumiem.
Dokładnie tak. Masz rację. Dobra, nigdzie nie ma tej daty. Może gdzieś będzie po drodze i będziemy musieli się cofać. Nie wiem.
Dina, pomożesz?
Pomóż.
Idę.
Dobra, trzymamy trójkąt. <clears throat> Za drzwiami pewnie coś będzie. Ale tu jest jakaś dokumentacja, nie? Może tu znajdziemy tą datę.
Zrobię ci prezent.
Chętnie go przyjmę.
Szmatka.
Eli,
Już idę. Co masz?
masz.
O, mołotow.
Dzięki.
Mołotowy podpalają otoczenie, przytrzymaj L2 i naciśnij R2, aby wykonać rzut po łuku.
Uważaj z tym.
Spoko, loko. To jeszcze nie koniec.
Tak coś czułem. O! Tak jest.
Trochę ich tu jest.
Najpierw sobie tego ściągniemy.
Najpierw biegacze.
Dobra. Ryczy, kurde. Muszę to obejść. Przyda się. O. Tan, ta, ra, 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 ra. Dobra, tu też mamy. Może rzucę. Nie, no ona... O, klikacze to są przerąbane, jak ona chyci to... To przerąbane. Użyj mołotowów, aby wielu wrogów naraz. Najwidoczniej tego źle rzuciłem. <laughs> Dobra, ale jesteśmy tutaj. Mogę chycić ją?
W kolei ich trzeba wykończyć, bo to nie ma sensu. Najpierw sobie wszystko wyczyścimy, a potem... Ale dobra, bo już jest w sumie 25 minut, więc to zrobimy w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górze oraz subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.